Absolutnie nie polecam otwierać pamiątek z obecnego Majora z najnowszych kolekcji. O co mi tutaj chodzi? Obecnie wypełniając zadania Pick'ema albo po prostu kupując za pieniądze, za niecałe dwanaście złotych możemy zdobyć jedną taką monetę i taką monetę wymienić za do, dowolną kolekcję na dowolnej mapie z meczy, które rozgrywały się już na Majorze. I oczywiście ludzie masowo wymienia, wypełnia, wymieniają te monety za kolekcję Vertigo, za kolekcję Dust i przede wszystkim za kolekcję Mirage, żeby zdobyć pamiątkową A W P Pustynna Hydra. Oczywiście taka broń w dobrym stanie będzie warta bardzo, bardzo dużo, ale gdy wam wypadnie jakakolwiek inna broń z tej kolekcji, od fioletowych w dół, będziecie bardzo mocno stratni. Przykładowo taki A U G Burza Piaskowa w zwykłym tej stanie, jak gdyby z operacji, kosztuje st-, około stu złotych, natomiast w zestawie pamiątkowym kosztuje trzydzieści złotych. Na przykład to M dwieście czterdzieści dziewięć Humidor kosztuje około dziesięć złotych, jednak jeśli otworzycie to jako pamiątkę, będzie on kosztował około dwóch złotych. Dzieje się tak dlatego, bowiem te standardowe, zwykłe skiny są używane w kontraktach na coraz to wyższy poziom, coraz rzadsze przedmioty, aż te najlepsze, najrzadziej występujące. Natomiast zestawów pamiątkowych nie można używać w kontraktach i mało kto jest gotowy zapłacić za taki skin, dlatego w zestawie pamiątkowym taka C Z-ka czy jakakolwiek inna broń jest warta, warta kilka razy mniej niż ta standardowa właśnie z operacji. Jeśli się nie mylę, w całej kolekcji Mirage tylko ten digielek i tylko ta A W P-ka w stanie pamiątkowym są warte więcej niż ich odpowiedniki normalnie tutaj z tej kolekcji z operacji. Dlatego dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent z Was, otwierając te zestawy pamiątkowe, wyjdzie na tym dużo, dużo gorzej niż otwierając te kolekcje za gwiazdki. I żeby Wam pokazać, że jak najbardziej nie warto tego otwierać, nie warto tego robić, no to sami zobaczcie, co z takich paczek leci. Otwórz pojemnik D A S dwa. Wszyscy liczą, że wypadnie złoty kałach, który będzie warty nie wiadomo jak dużo, a wypada coś takiego warte kilkanaście groszy. Nie róbcie tego.